Witajcie w filmie Jakaś dziwna zaraza podbija Afrykę, czy jej się uda, czy nie. Zobaczycie to oglądając do końca, a wy pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. A ja bez zbędnego przedłużania zaczynam. Tutaj, jak widzicie, naszą zarazą jest COVID-176. Będziemy nim sterować i spróbuję. Znaczy, te mapy nie są bardzo dokładne, więc no według tego Sycylia jest w Afryce, więc podbijemy mapę całą, ale no jest zapisana ta mapa jak Afryka. Ogólnie. Jak widzicie, sobie tutaj coś próbujemy. Oczywiście to nie jest oryginalna mapa, ale zmodyfikowałem ją trochę, żeby była realistyczna, żebyśmy mogli jakoś jakby nagrać film. Chyba podbijemy Madagaskar, znaczy COVID-176 zarazi Madagaskar. Tak, chyba to będzie dobry pomysł. No, jakby nie ma innych gorszych państw. Powinniśmy z nimi wygrać. Chyba. A jednak nie. No to mamy problem. Niemały problem. No, ale tak teoretycznie to... Dobra, damy radę, damy radę, damy radę. To jeszcze nie jest nic straconego. Madagaskar teraz nie ma pieniędzy na leki, więc to wykorzystujemy i Madagaskar jest już zarażany. Nie teren Madagaskaru, ale sam Madagaskar już nie istnieje. Napiszcie teraz, zatrzymujcie film i zatrzymajcie i napiszcie w komentarzach, czy myślicie, że się uda. No, jak tutaj mamy coś, tutaj leki ktoś próbował wynaleźć, ale no chyba nie będzie to jego najlepszy pomysł. Tak mi się wydaje.
No, a raczej nie będzie. Tak. Madagaskar jest już caluteńki przejęty i nawet mamy plus tereny. No. Teraz by się przydało chyba zaatakować Zimbabwe. Albo Malawi. Albo Zimbabwe, albo Malawi. Ale w sumie może zaczniemy właśnie od tego, potem zaatakujemy Malawi. Tak, no. No i Republika Południowej Afryki już zaraz nie będzie istnieć. Kurde. Chyba mamy problem mały. No nie, chyba nie będzie to jakiś większy. No jednak będzie większy problem. Za dużo państw się o nas dowiedziało i za dużo chce wynaleźć lek. No ale my chcemy podbić caluteńką Afrykę, więc jakby to nie będzie jakieś trudne. Znaczy, trudne będzie. Ale że nie dadzą rady wynaleźć leku. Mam nadzieję przynajmniej. No, powolutku do nich idziemy. Inne kraje nam pomagają. Nie wiem, czy specjalnie, ale nam pomagają. Dobrze. O nie, maluteńki problem mamy. Ale on zostanie zaraz naprawiony. Dobrze. Problem został naprawiony. Zimbabwe chyba teraz. O nie, tutaj. O nie. Coś tam, co, o, mają jakiś lek. Ale dobra. Okej. Damy radę chyba. Mhm. Zabrali nam dużo terenów. Ale teraz my zabierzemy im. Dokładnie.
No i Zimbabwe. Zgodnie z moim planem nie istnieje. Dobry pomysł był ten z Madagaskarem, bo przez to dostaliśmy dostęp do tamtej części, więc mogliśmy ich załatwić z dwóch stron. A teraz to mamy już wszystko. I zdobywamy kolejne tereny. Prostsze to niż myślałem. A myślałem, że to będzie trudne. No i pięknie. Teraz Nambię by było dobrze zaatakować. Tanzania, Tanzania. Nas atakuje Tanzania. Albo Zambia, Zambia chyba będzie dobrym pomysłem. Nie, Nambia! Nambia, bo nie ma pieniędzy przez to, że... Tak, dobra, Nambia będzie dobrym pomysłem. Bo nie ma pieniędzy przez to, że ich tam okradli, a my to wykorzystamy, bo nie mają również pieniędzy przez to na leki, więc... No, Nambia zostaje pokonana. Pięknie. Nasza zaraza się rozrasta. Pięknie. Teraz chyba... O nie. Tanzania nas zaatakowała. Trochę nie idzie. To zgodnie z planem. Mamy mało terenu. Znaczy mamy dużo, dużo podbiliśmy, ale jest jeszcze dużo więcej. Ale przez to, że wtedy byliśmy mali i to nam tak długo szło, teraz będziemy mieli jakby więcej miejsca do zarażania i będziemy bardziej zaraźliwi i przez to będziemy mogli podbić, zarazić w sensie więcej państw. My teraz atakujemy Zambię. No, to będzie dobry pomysł. Bałbym się takiego COVID-a 176. Morduje ludzi. Normalnie zapewne bym zrobił to samo, ten sam pomysł, tylko w Plague Inc, ale no jest to ten płatna gra. Kiedyś była darmową grą. Teraz musimy zaatakować <coughs> Kongo.
Tutaj pięknie idzie wszystko. Super. Tak to właśnie powinno wyglądać. Nie wiem, czy nie jesteśmy największym państwem, ale zaraz to sprawdzę. Czy państwem, jakby najwięcej terenu mamy. Państwem ogólnie nie jesteśmy. Przydałoby się odbić niedługo Madagaskar. Dobrze, pięknie. Teraz chyba Angolę zarazimy, bo jest otoczone, nie ma gdzie uciec. Tutaj ma połączenie z Nigerią, ale no nie zdążę. Dobrze, wszystko. Tutaj na razie wszystko jest pięknie. Angola jest. Będzie zaraz zarażona. Wszystko będzie pięknie. Zastanawiam się, jaki kraj zaatakować teraz. Wszystkie pokonamy kraje, ale mogą być pewne komplikacje, więc nie mam pojęcia. Ale chyba zaatakujemy Tanzanię, Kenię i Seszele. Jesteśmy największym państwem w całej Afryce. Więc atakujemy Tanzanię, Kenię i Seszele. Czy mają pieniądze na leki, czy będą mieli lek, to nie wiem, ale zaraz się dowiemy. I mogę już wam powiedzieć, że nie mają, bo najwidoczniej po wojnie byli, bo chyba wojnę nie mieli, kiedy ich próbowałem zarazić. Chyba że mieli, ale nie zauważyłem. Może mieli, ale nie mam pojęcia dlatego.
No chyba Somalię atakujemy. Oj, oj, oj. Może być problem z tym teraz. Dobra. Nie no, wygramy to bez większego problemu. Dobra. Już wszyscy tutaj nie istnieją. I wszystko jest pięknie. Trzy państwa naraz. Piękno. A nie musieli się wtrącać do tego. A chcieli, wiedząc, że przegrają. Teraz czas na tych tutaj. No i pięknie. Większość Afryki już jest. Znaczy, to już większość jest już nasza. Szybko to teraz zrobiliśmy. My to wykorzystujemy, kiedy oni są po wojnie albo w czasie wojny i nie mają pieniędzy. Więc to jest idealny czas, bo wtedy nie mają pieniędzy na lekarstwa, na tam wszystko. My to wykorzystujemy i my ich przejmujemy. No dobra. Chyba nie jest tak źle. Dobra, dobrze. Wszystko jest pod kontrolą. Nie no, my to jakby już nie, oni nie mają szans, żeby znaleźli lek, więc to już jest przesądzone. Bardzo przesądzone. I to wykorzystujemy. Ale nawet ciekawe by było, znaczy nie chciałbym, ale ciekawe by było, gdyby nagle taka zaraza była w Afryce. Nie chciałbym dlatego, bo byłoby to niebezpieczne i mogłoby dojść do Polski, Europy ogólnie.
Kiedyś zaczynaliśmy z Madagaskarem, a teraz zaczynamy. Nie zaczynamy, ale teraz mamy takie coś już. Pięknie to wygląda. No ale tutaj jak widzicie, nie mamy szans, już nam się to nie uda. Nie ma szans najmniejszych. Jeszcze duży problem będzie z tymi większymi państwami, ale będzie jakiegoś dużego, bo my jesteśmy więksi. Więc nie będzie. Dobrze, teraz możemy... Nie, dobra, wszystko jest na razie ok, powinniśmy to wygrać, zanim oni nas przejmą, bo nie mają pieniędzy na żadne tych, więc spoko jest. Żadne lekarstwo, o to mi chodziło. A teraz chyba zaatakujemy, potem zajmiemy się tam Egiptem i takimi tam. Pięknie. Nie no, my to na bank wygramy. Już nie ma szans, że to przegramy. To jest najprostsze. Nie najprostsze, ale udane na pewno. Tutaj coś tam bronią się, ale chyba bez skutku. Nie chyba, tylko na pewno. Jak widzicie. A teraz sobie zaatakujemy ich. Mamy wystarczająco pieniędzy chyba, żeby ich pokonać. No, nie chyba, tylko, jak już mówiłem, na pewno.
Ale chyba możemy ich zaatakować. Nie, już potem ich zaatakujemy. No nie, zrobili sojusz. Dają pieniądze. Ale nam to nie przeszkadza i my ich pokonamy. Te Wyspy Kanaryjskie. Maroko, Hiszpania, Madera. Ciekawe, od kiedy Madera to państwo. Ale może był bunt. Możliwe, że był bunt, no. Pięknie. Kanary przejęte. A oni już przegrywamy. Zostały nam jeszcze tamte państwa. Ale ich nie ma, więc no, przyłączyły się do nas. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale no. Ważne, że chociaż jest. No. Chyba tym radosnym akcentem skończymy dzisiejszy odcinek. No. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. I wpadajcie na następny odcinek. Żegnam.